Jeden krok, trzask pękającego lodu i w mgnieniu oka znajdujemy się w wodzie, z której ciężko się wydostać. Ćwiczenia na wypadek takiego scenariusza odbywali mysłowiccy strażacy w parku Słupna. Jak należy się wtedy zachować? Przede wszystkim nie wolno nam wpadać w panikę.
Zawołać o pomoc, żeby ktoś nas usłyszał i rękoma wyjść poza tą dziurę wody, najlepiej na lód, chwycić się czegokolwiek.
Strażacy wyjaśniają też dokładnie, co robić, będąc świadkiem takiej sytuacji.
To, co jest najważniejsze w tym wszystkim, to pamiętać, żeby wezwać służby ratownicze i z samego brzegu udzielać pomocy, instruktażu osobie potrzebującej pomocy.
Jeśli czujemy się na siłach, w oczekiwaniu na strażaków możemy spróbować podać poszkodowanemu długą gałąź albo szalik, by pomóc mu wydostać się z przerębla. Trzeba jednak pamiętać, by na lód nie wchodzić, a położyć się na nim i przesuwać całym ciałem.
Swój ciężar rozkładam na większą powierzchnię, jest mniejszy nacisk i jest mniejsze ryzyko, że lód się pode mną załamie i będą dwie osoby poszkodowane, a nie jedna.
Najważniejsze jest jednak uspokajać, zapewniać, że służby są już w drodze i wydawać jasne polecenia.
Szeroko ręce rozłożone, nie wykonywać gwałtownych ruchów, mieć przyłożone je na brzegu przerębli.
Jeśli nam braknie sił, to przeważnie lód jest zimniejszy, nam ręce przymarzną i jest mniejsze ryzyko, że pójdziemy pod wodę.
Wówczas można próbować wyjść samemu. Jeśli i to się nie uda, na miejsce dotrą strażacy ze specjalnym sprzętem.
Między innymi węgorz ratowniczy, który jest wykorzystywany również latem, materac pneumatyczny, na którego podejmujemy poszkodowanego bezpośrednio z wody i na tym materacu go bezpiecznie przesuwamy na brzeg.
Takie niebezpieczeństwa czyhają m.in. na wędkarzy łowiących z przerębla, ale także na dzieci, które podczas zimowych zabaw na powietrzu mogą zapuścić się w miejsce, gdzie przykrytego śniegiem lodu po prostu nie zauważą. Zbliżają się ferie zimowe, więc to bardzo ważne, żeby uświadomić im, co robić w takiej sytuacji i o czym pamiętać.
O numerach alarmowych 112 998 i dzwonić i wołać o pomoc.